Witam, witam. Zapraszam na kanał K G i Kobra T V, co ma tysiąc siedemset trzydzieści trzy suby. Bardzo się cieszę, widzowie, tego typu łopapę. Zapraszam jeszcze raz, widzowie. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu. Bardzo się cieszę, widzowie. A ja przed chwilą wróciłem właśnie z pracy do domu, tego typu. Kobra przygotowała zupę tego typu. Zaraz zobaczymy, jaka to jest zupka. Mmm, pomidorówka. Mmm. Miód tego typu. Ja teraz jestem sam z córką, bo Kobra pojechała do pracy. Tak mówiłem, że Kobra też pracuje tego typu, widzowie, i dlatego tak się dzieje, jak jest, że się zamieniamy. Dopiero się widzimy wieczorkiem tego typu. Słuchajcie, no widzowie, zapraszam na mój kanał jeszcze raz tego typu. Idźcie do przodu, nie do tyłu. Tego typu. Słuchajcie, widzowie, czy wam się podobało e, moja niespodzianka, która była wypuszczona, nie wiem o które, <clears throat> po jedenastej. W, w tym sensie, że e, nawiązałem ten temat, jaki nawiązałem wam na streamach, na filmikach w sprawie Mary i Azbesta. Dostali knockout ode mnie tego typu, widzowie. Wiem, że mam nie mówić i nie mam zamiaru wracać do tego tematu, tylko po prostu e, zrobiłem game over, gra skończona po prostu, widzowie, tego typu. I z zakończeniem tego tematu właśnie zrobiłem coś takiego, taki pierdolony sztos właśnie, tego typu. Jak wiecie o tym, widzowie, że ja mm, pomykałem wam na filmie, na streamie w sprawie Azbesta i Mary, co o tym sądzę, w całej tej jebanej sytuacji, którzy oni wytworzyli ten pierdolony szum, który niepotrzebnie tego typu, ale tak ich zgnoiłem teraz, że nie mają jak powstać, widzowie, tego typu. No i to bardzo się z tego cieszę, że wam się to podoba. Jak ktoś nie oglądał, bo ja to wypuściłem tak po jedenastej, to każdy był w pracy, ja też w pracy, mimo to, że e, po prostu miałem przerwę, to wrzuciłem to wam na kanał, żeby się to mieliło, mieliło i jeszcze raz się mieliło, widzowie, tego typu. Bardzo się cieszę, że obejrzeliście, posłuchaliście, czyli tak wy, widzowie, mówicie, że ja mam rymy tego typu, w tym sensie, że mam talent. Może mam, może nie, nie chcę tego zbytnio pokazywać, widzowie, szczerze powiem.
Ale już, idę do przodu. I jeszcze raz widzowie dziękuję za to, że jest tysiąc siedemset trzydzieści trzy suby. No, niedługo przekroczone będzie dwa tysiące niedługo, widzowie. Łobaben. Jaka to nie, niespodzianka, to się widzowie wkrótce dowiecie tego typu. No, musicie się starać udostępniać tak jak ja udostępniłem na grupie swojej. No i zobaczcie, ja mam na swojej grupie forum ponad trzy tysiące i zobaczcie, coraz więcej ludzi udostępnia mój kanał. Czyli tak mówię, no, nasz kanał, taki Kobra T V, rozwija się, widzowie. I to jest kurwa zajebiście. To dzięki wam widzowie też to się wszystko kumuluje i robicie pierdolony hałas, widzowie, widzicie? Jak się chcecie, to postaw-, staracie się i robicie coś takiego, widzowie. A ich, czyli Azbesta i Mary, zostawcie ich w spokoju, tak są zgnębieni, oczarnieni przeze mnie tym yy, disem, tym wszystkim, co o, o nich powiedziałem, widzowie, publicznie, na żywo. Nie mają jak powstać tego typu, ale chuj im w dupę. Ważne to, widzowie, że lecimy po bandzie i pokazujemy wam, wszystkim wam, że trzeba iść zapierdalać do przodu, nie do tyłu, widzowie. No widzicie, trzymamy się tu główką tego typu, widzowie. I to się ceni, widzowie, tego typu. Jutro jest środa, mm, czwartek jest Boże, nie Boże Ciało, ja pierdolę. Popierdoliło mi się. jedenastego listopada, ja pierdolę. No, zmęczenie swoje robi po pracy, widzowie. Tego typu, no cóż. Ja się mówię, no, takie życie, zapierdala się tego typu. Podobno w przyszłym tygodniu ma być, no, na minusowe temperatury. No, żeby kurwa nie było śniegu, bo będzie przejebane. Popada, przymrozi, w chuj, będzie ślizgawica. Będzie szklanka, znowu będzie zapierdalanie, ale cóż, taki jest urok pogody, widzowie. I zimy niedługo, tego typu. Jeszcze raz dziękuję, widzowie, subujcie, udostępniajcie tego, a w sprawie streamu dzisiaj będzie, nie wiem o której, jak was startuje, to wam się pokażę. A A jutro, widzowie, będzie dłuższy ten stream, bo wiadomo, że czwartek jest święto, no to postaram się tak ten stream przedłużyć, widzowie. Dawaj. To będzie nagroda, że umiecie doszanować nasz wkład pracy. Tego typu. To jest fuj dobrze, tego typu. Bardzo dobrze, widzowie, że zaczynacie się budzić od tego zjebanego snu, które was gnębili. A ja wam pokazałem, widzowie, że trzeba gnębić takich patusów tego typu, widzowie. Trzeba myśleć. Myśleć i jeszcze raz kurwa myśleć, widzowie. A będzie git majonez tego typu. Widzicie? Tak się kurwa rozpierdala patusów. Tak, miałem nie mówić w sprawie e, kanału Top Gniotu, tak ich rozjebałem. Top Gniot. Kolej było na Azbesta i Mery. Ich to rozjebałem. W pizdu. Sypią się jak śmieci do śmietnika tego typu. Proste, widzowie. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. To jest e, bardzo ważne, widzowie. Bo niektórzy boją się nie wiem czego, a ja się nie boję. Idę po trupach i są efekty, widzowie. Widzicie? Trzeba chcieć tego typu. Trzymajcie się, subujcie, subujcie, róbcie pierdolony hałas, a ja przebieram się, zjem obiad i odpoczywam. Widzimy się wieczorkiem na streamie, pogadamy tego typu i róbcie pierdolony hałas.